Siemano widzowie, generalnie bardzo dużo osób dopytuje się mnie co chwilę na live'ach, jak ja zarabiam na trybie R F S M P na serwerze rapy kropka p l, no i stwierdziłem, no że czemu by to nie nagrać dla was filmiku, nie? No i tak przychodzę z taką pomocą, nagrałem dla was taki krótki poradnik, jak zarabiać właśnie, jak ja zarabiam na serwerze, jak generalnie no najłatwiej się dorobić. No i to chyba wszystko, nie? Zapraszam do oglądania. Teraz wam wytłumaczę najważniejszą rzecz, jaka jest na serwerze i jak najszybciej właśnie dorobić sobie. A więc na serwerze macie pracę, tak? Macie tutaj takiego, no typeczka na spawnie. Klikacie sobie na niego. Macie do wyboru farmera, drwala, rybaka lub łowcę i górnika. Ja na górniku grałem prawie że cały start edycji i naprawdę bardzo mi to pomogło na samym początku, gdy rozpoczynałem po prostu rozgrywkę i uważam to na początek za najlepszy wybór. Teraz wam przedstawię moją ulubioną opcję, a jest to łowca, na którym dorobiłem się najwięcej i uważam to za najłatwiejszy sposób na serwerze, żeby sobie, sobie po prostu dorobić cokolwiek. No już wam to pokazuję, jak to właśnie działa. Idę sobie na pedoma. Myk, sekundka. I tu jest od razu ekspiereczka. Tutaj ktoś sobie teraz farmi, jest jakiś widz. No i tak o, zabijacie sobie pająki z ekspiareczki. Expik wam wpada, level wam wpada. I kośnik praca normalnie robi się sama, nie? Ustawiacie sobie no cokolwiek, żeby wam hitało po prostu te pająki. No i praca się wbija, kaska spada z nieba. No i tak to na tym właśnie to polega. Tutaj wbijacie sobie jeszcze na dół do lejków. Macie tam oczy pająka, również wełnę, w sensie nitki, które przerabiacie na wełnę, a potem wystawiacie ją na rynku. Właśnie mi się sprzedała przed chwilą jakaś. A na spawnie również możecie jeszcze sprzedawać oczy, oczy pająka za nie tak mało, bo cały ekwipunek jest za chyba czterysta. To jest sporo. A więc jest to do tego jest to mój ulubiony sposób na zarobek i uważam to za najlepszą po prostu opcję. I jeszcze takiego dorzucę protipa generalnie w gratisie za level z pająków, bo po nocce ja miałem sto dwudziesty poziom, który jest bardzo wysoki, żeby tutaj właśnie nakopać sobie level. Patrzcie, no teraz mam początkowy, ale to, to serio ciężko się kopie. To enchantujecie sobie po prostu itemy, kilofy, nie wiem, miecze, sety, cokolwiek, aby właśnie sobie to posprzedawać na rynku, co serio nie chodzi jakoś tanio.
I to macie kolejny sposób na zarobek. Z, z, właśnie z, z ekspiarki, co uważam, tak jak mówiłem, za najlepszy. Więc to macie w gratisie. A zaraz przejdziemy do kolejnych sposobów. Drugim najlepszym sposobem jest praca górnika. Ja wam już pokazuję dlaczego, tylko muszę znaleźć albo jakiegoś cave'a, albo jakieś rudy, cokolwiek. Zaraz zobaczymy, poszukamy. Słyszałem tu jakoś niedaleko lawę, a więc spróbujemy się zaraz tu wkopać właśnie. I poszukać zaraz jakiegoś tutaj, jakiejś rudy. Za każdy rozkopany blok dostajecie jednego expa, za rudę na przykład redstone'u dwadzieścia expa. No i zobaczcie, mamy diaksiki, a więc ja teraz je rozkopuję. Macie pięćdziesiąt expa. No zajebiście, myślałem, że będzie ich trochę więcej, ale tak nie wyszło. O, jednak, hmm, no, no lipa akurat. Ale macie pięćdziesiąt expa za jedną rudę diaksów, za złoto macie trzydzieści, za emeralda macie bodajże sto. I jest to drugi najlepszy sposób na sam początek dla po prostu graczy, żeby no dorobić na samym początku jak najszybciej, a więc polecam ten sposób, tylko troszkę czasu on zajmuje, ale macie pełno po prostu możliwości i możecie sprzedawać sobie te itemy, złoto, diaksy. Naprawdę to chodzi teraz po bardzo wysokich cenach, a więc uważam to za jeden z lepszych sposobów chyba teraz, oprócz ekspiarki. No i sobie kopiecie, generalnie chillujecie bombę, no i powoli po prostu idziecie do przodu, nie? Ja właśnie znalazłem kolejne diamenty i to jest ruda pięć, pięć po prostu diamentów znalazłem. A więc naprawdę jakoś to idzie, a zaraz wam przedstawię, jak najszybciej wbijać poziom, stricte, żeby po prostu zarobić. A więc widzimy się za sekundkę. A więc ja już się znajduję na spawnie, idę jak najszybciej losowy teleport, wkopuję się od razu, szukam jaskini i wam już pokazuję, jak właśnie wygląda najszybszy sposób, aby po prostu nabić sobie ten exp górnika. Serio muszę teraz znajdować takie kurcze przeszkody? Myk. Szukamy sobie jak najszybciej po prostu jakiegoś cave'a. Na mnie wytepało na sto dwudziestą kratkę. To może nie być zbyt szybko. A więc zaraz, zaraz zobaczymy. O, właśnie znaleźliśmy cave'a. I szukacie teraz po prostu różnych rud. Czy to węgiel, czy żelazo. Za węgiel macie dziesięć expa, za żelazo macie dwadzieścia, za złoto trzydzieści, za diaksy pięćdziesiąt, za emeraldy sto, a więc tak się wbija najszybciej ten poziom górnika. Wa-, zaraz wam poszukam po prostu różnych rud, aby to jak najszybciej po prostu pokazać.
Mhm. Tu macie rudę złota, już wam pokazuję. I macie sobie, skopujecie ją. Nie dość, że dostajecie złoto, które na rynku jest teraz bardzo drogie, to wam exp cały czas wbija i kopiecie sobie itemy, tak? No i sobie chillujecie bombę, a itemki zawsze się przydadzą, nie? Dobra widzowie, ode mnie to by było tyle. Mam nadzieję, że te sposoby wam przydadzą się do czegokolwiek. Mam nadzieję, że wam pomogłem. No i jest to mój pierwszy odcinek, nie? Taki z kamerką i tak jak go właśnie sam wszystko dorobiłem. A więc mam nadzieję, że nie, nie, nie wyszło to najgorzej. I że docenicie to, że zrozumiecie, że wygląda to jak wygląda. A więc proszę tutaj o komentarz z jakąś opinią. Like, sub, dzwon, coś ten tego i wbijajcie na Discorda, jest w tym, w opisie.